Witam LuckyAquarium. Długo mnie nie było, ale tak jakoś wyszło. Brak weny, brak czasu, brak czegoś do pokazania. No to pokazuję Wam, co dzisiaj tutaj wyprawiam w tym akwarium. Generalnie wszystkie moje akwaria popadły w lekką ruinę, ale tak jakoś i jak wcześniej wspomniałem, brak weny, brak czasu. Wszystko się jakoś tak złożyło, ale trochę zmieniam koncepcję, troszkę zmieniam podejście i troszeczkę zmieniam akwaria. Tutaj moja 70. Co tu się wydarzyło? Tu się nic nie wydarzyło. Wyjąłem CO2 jakiś czas temu, może z półtora miesiąca, miesiąc temu. I działa. Dziś właśnie przed chwilą wyczyściłem, także jest troszeczkę lepiej. Tutaj z prawej strony Araguaja mi się troszeczkę posypała. W sensie, no tak, rozlazła się troszeczkę, brakuje jej światła, bo światło też ograniczyłem. Tu świecą już tylko dwie świetlówki, czyli 48 W T5 w sumie na 70 litrów brutto akwarium. Tutaj wody jest około 50. Tak jak wlewałem, mierzyłem mniej więcej, może nawet mniej. Dosyć sporo tu jest kamieni podłoża, także jest to, co było. Te same kamienie, to samo podłoże, ziemia pod piaskiem, kryptokoryna, nie pamiętam teraz nazwy, gdzieś tam będzie w starych filmikach, i Hygrophila Araguaia. Tyle, rośnie to jakoś. Te ograniczenie do dwóch lamp to już jest, myślę, że coś koło półtora miesiąca i do dwóch świetlówek, nie do dwóch lamp. I działa. Nawet Araguaja sobie w miarę przyzwoicie rośnie. No to nie szału nie ma, ale jest ok. Jest roślina zdrowa. Problemów z glonami generalnie nie ma, poza tymi nitkami, które kiedyś też pokazywałem, wyciągając je garściami. I to tyle. Nie mam tutaj ani krasnorostów, ani jakichś dziwnych zielenic. Szyby dzisiaj czyściłem pierwszy raz od chyba, nie wiem, od dwóch, może nawet 3 miesięcy i nie było tragedii. 50% podmianki wody, więc widzicie, że jest czysto. Na te nitki moje tutaj ja stosuję wodę utlenioną, o czym też już kiedyś wspominałem, ale w sprawdzonej, bezpiecznej dawce dla ryb 10 ml na to akwarium. Raz na 2 tygodnie i jest ok. Chociaż po jakimś czasie się ograniczyłem do tego, że po prostu jak się te nity rozrosły, polałem, kwestia 2-3 dni, podmianka i jest czysto. Znowu się tam gdzieś w paru miejscach zaczynają pojawiać, także myślę, że za tydzień znowu utleniona tutaj pójdzie w ruch. Z racji tego, że akwarium było mocno zaniedbane, tu już filtr był tak zasyfiony, że Przepustowość była minimalna. Filtr też lekko przeczyściłem, lekko, bo nie chciałem biologii za bardzo, za bardzo niszczyć. I więc tylko ta najdrobniejsza wata <clears throat> została dzisiaj wyczyszczona. No i tyle. Zostało mi do dosadzenia troszkę tylko Araguai, których tam kilka sadzonek powyciągałem, także dosadzimy sobie to tam, gdzie nie ma, bo gdzie by indziej sadzić. I tyle. Teraz trochę o tym, dlaczego zmiany, dlaczego tak. Otóż, słuchajcie, no ja z tą akwarystyką moją się już troszeczkę, troszeczkę bawię. Już dobre kilka lat. W różnych aranżacjach. Trochę próbuję aquascapingu, jak jest czas, ale generalnie aquascaping bez 50 kilo kamieni dostępnych i kilkudziesięciu korzeni raczej no, ma marne szanse na jakiś sukces, na coś rzeczywiście fajnego. Mnie niestety na to nie stać na chwilę obecną, bo rzeczywiście, żeby się fajny aquascaping pobawić, to trzeba mieć z czego wybierać, a to są niestety koszta, jak sami wiecie, ładne kamienie kosztują kupę kasy, korzenie, ta sama historia, więc w tej kwestii mnie jakby finanse ograniczają, chociaż tutaj w tym baniaku jakieś tam fajne aranżacje się wydarzały. Mi się te akwaria podobają od prawie samego początku. Może ten pierwszy na Dragonstone nie był najlepszy, bo mało tego kamienia miałem. Ale reszta jest ok. Ta aranżacja też mi się całkiem podoba. Dwa rodzaje roślin, dwa gatunki, nic więcej. To są 3 czy 4 kamienie może. I to wszystko. Kamienie też kupione w sklepie ogrodniczym, takim tam gdzie były kamienie do oczek wodnych, czy do aranżacji jakichś ogrodowych. I tyle. Także generalnie wszystkie moje akwaria, wszystkie trzy, no kostka od zawsze była taka, ale kostka prawdopodobnie pójdzie do likwidacji z racji tego, że nie za bardzo mam na nią miejsce, to gdzie ona stoi u syna w pokoju, to jest fatalne miejsce na akwarium, tam cały czas dzieci skaczą, to akwarium się trzęsie, także ryby są zestresowane i generalnie średnio jest się komu tym akwarium zająć. Syn mój jakoś nie podłapał bakcyla akwarystycznego. Znaczy chciałby mieć, ale nie chce mu się przy tym robić. Co mnie wcale nie dziwi. Ale no dobra, koniec sadzonek. Tyle tego mi się udało jeszcze odratować i będzie ok.
Ale generalnie właśnie, tak jak mówię, ogólnie z braku czasu i znaczy no, tak, nawożenie holendry, przeszła mi totalnie ochota, bo doszłem do takiego momentu w tym hobby, że im więcej wiedziałem, tym mniej wiedziałem i tym gorzej to wszystko szło. Także daję sobie spokój, przynajmniej na jakiś czas. Może jeszcze do tego wrócę. Sprzęty wszystkie mam. Niczego nie sprzedaję, niczego nie wyrzucam. Wszystkie moje sprzęty, jakieś tam reduktory, pompy i tak dalej są cały czas na chodzie, są sprawne. Nawozów w solach mam tyle, że generalnie dobre kilka lat mógłbym spore baniaki prowadzić i by wystarczyło. No i tyle. Tak wygląda moja 70. Podgląd z frontu, czyli od ostatniego czasu chyba aż tak bardzo się nie zmieniła, mimo tego, że już nie ma CO2, ale w sumie jedyna roślina, która by rzeczywiście z tego CO2 mocno korzystała, to jest Araguaia, która i tak sobie daje radę bez gazu. Światło ograniczone, podmianki ograniczone, baniak jest prawie że samowystarczalny. Ryby się tu mocno wykruszyły, no ale te malutkie moje, czyli rasbora, były tu już dość długo. Przez to, że też akwarium było zaniedbane, mało karmione, no to chyba zostały tam gdzieś 3 sztuki. Nie wiem, co jeszcze zrobię z rybami. Prawdopodobnie tutaj wejdą gupiki z mojej 30. Tam są chyba jeszcze 4 sztuki. Chociaż kurczę, no nie jestem wielkim fanem gupików. I nie jestem jeszcze pewny, czy ja chcę tu je mieć. Ale może po prostu pójdę w krewetki. A może przy tej aranżacji jakaś para apistogram. Jeszcze nie wiem. Jeszcze nie mam na to pomysłu na ryby. Jak macie jakieś propozycje, co by w tym akwarium mogło tutaj i ładnie wyglądać i sobie fajnie żyć. I woda tu jest kranowa, bo o tym jeszcze nie wspomniałem. Już przechodzę na kran we wszystkich akwariach też. W dużym również, więc nie będę się tutaj już wygłupiał z RO. Chociaż sprzęty dalej mam, beczka jest na 100 litrów i filtr jeszcze przyzwoicie działający. Wszystko jest, w razie czego można, jest z czym wrócić sprzętowo. Także tyle. Update 70. Ja w sumie nie narzekam, przy tym, że nie dotykałem akwarium przez chyba 3 miesiące, to jest ok. Także tyle na dziś. Pozdrawiam.